Widzowie, dzisiaj na naszym kanale coś, czego jeszcze nie było. F N F i...
Rainbow Friends.
Dokładnie tak, bardzo fajne połączenie. Sprawdzimy, czy ten format sprawdzi się na naszym kanale, także zaczynajmy.
Okej.
Dajcie znać, czy lubicie F N F-a, czy lubicie Rainbow Friends. To jest naprawdę fajne, mega fajne połączenie.
No.
O Jezu, to jest aż dziewięć minut, chłopie?
Co?
Ponad dziewięć minut?
O co chodzi?
Dobra, testujemy to. Jest blue, jest blue.
Ki. Jest blue.
Dobra, trzymam kciuki. Kornel swojego czasu grał już w F N F-a, ale na telefonie wcześniej, na komputerze jeszcze nie graliśmy, także zobaczymy, jak nam pójdzie, dokładnie tak.
Wy taką podróbę swoją.
No tych podróbek na telefon jest cała masa, także zachęcamy i dajcie znać, czy przede wszystkim już graliście w jakąkolwiek, czy, czy prawdziwego F N F-a, czy w jakąkolwiek podróbkę.
Ty.
Ej, ale ten blue mega wygląda, co?
Dwa, dwa miejsca słabo, nie? Okej, ale no, ważne, żeby przejść.
Słuchaj, ważne, żeby przejść. A później będziemy się szkolić, żeby grać coraz to lepiej.
Nie!
<laughs> Dobre.
Co? Ale jak bez misa?
Dobra, na razie. Dobrze. Chłopie, ale ile to trwa? osiem ponad minut jeszcze.
Nie no, masakra.
To było prawie dziesięć, ponad dziewięć minut. Całość. Wow.
Okej, dwa misy mi wpadły.
I co, i co teraz?
Nie wiem. Czekaj.
Czekaj, ale to jeszcze nie jest... O ty! Nie wiem, jak on się nazywa, ale jest spoko.
Okej.
Dajesz, czadu, dajesz.
Okej, lecimy.
Chłopie, to chyba nie, nie będzie takie proste, coś czuję.
Nie, nie będzie.
Nie wiem, jaki tam jeszcze pewnie, jak już był blue, teraz jest zielony, to pewnie jeszcze pomarańczowy będzie.
No. Pomarańczowy inny chyba tyle było, nie?
Zobaczymy. Właśnie nie pamiętam już teraz, ale...
Jeszcze, jeszcze fioletowy był.
A, jeszcze fioletowy, dobra. Zobaczymy, co tutaj nam zaprezentują twórcy.
Ale to, tylko jestem ciekawa, czy, czy ten, czy on będzie wystawał z wentów, czy będzie na, tak na zewnątrz, będzie z...
Ty, ale ten, ten boyfriend to tak trochę wygląda jak taki z Robloxa, nie?
No, serio. Ej, no, dlaczego się tak wywalamy?
Ale muszę...
O co chodzi?
No nie wiem, jakieś pompki robi chłop. Jest, dobra, jest pomarańczowy.
Pomarańczowy.
Ten to ma paszczę. Japę rozdziawił i się cieszy chłop. Cyk, cyk, dobra. Są tam jakieś misy, ale nie ma się co za bardzo przejmować misami.
Mamy to.
Ważne, żeby przejść.
Ło, chłopie, jakie kombo wlatuje. Dobra, dobra, jest okej.
Pyk. Pyk. Pyk.
sześć minut jeszcze ponad, nie wiem, chłopie, czy dasz radę w ogóle.
Ja dam radę, jestem kozak.
Ja F N F-a, powiem wam szczerze, nie za bardzo lubię, to znaczy lubię, ale po prostu nie idzie mi w ogóle granie w F N F I K. Jak grałem kiedyś na telefonie czy na tablecie, to odpadałem dosłownie po, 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 po chyba chwili. <laughs> Dobra, i co tutaj mamy?
Po sekundzie.
Po sekundzie dosłownie.
<laughs> Okej.
sześć minut. O, jest ten fioletowy, dobra.
O! Okej, chłopie, ja go nigdy nie widziałem. On tak wygląda?
Wow. Ty, a on jest w tym chapterze, czy on będzie w kolejnym, bo już nie pamiętam.
O, on, on jest w pierwszym.
Jest w jedynce? Dobra, okej.
No. To tylko nie, tylko jest w wentach, tak.
Ty, ale ty przeszedłeś kiedyś Rainbow Friends i go nie widziałeś, to... Aha, bo nie trafiłeś na niego po prostu, okej.
Nie, ja trafiłem na niego, po, po prostu ten. Po prostu tam jest taka woda rozlana i tam są takie ślady i trzeba po nich przejść.
A, bo on z wentów, faktycznie on z wentów wystaje.
No, on z wentów, no.
Dlatego ma te ręce takie, bo on to sięga, no.
No.
Dobra, dobra, ale tu kombo wlatuje, chłopie.
Lecimy. Skupienie.
Dobrze. Chłopie, już połowa za tobą, nie? Nie wiem, jak ty dasz radę.
Chłopie, łatwizna.
Dobra, pięćdziesiąt misów. Tyk, tyk, tyk. Tam siki wlatują czasami, czyli dobrze, jest okej.
No. No i...
Jest!
O Jezu! Chłop jak się odpalił, o co chodzi?
Jak on... O co mu chodziło? Ale w ogóle jaka zmiana szybka. Był dopiero ten, teraz już... Co tu się dzieje? I kombo wleciało.
No, ja.
Ale się wnerwił chłop.
No. Chłopie, jakie dobrze idę.
<laughs> Idziesz dobrze, ale...
Bez misów.
Dobra, jak, jakieś delikatne misy się pojawiły, ale mało, mało.
Ej. Czy... Czekaj, czy, czy mi się wydaje, że to, że to nam się przed chwilą cofnęło z pięćdziesięciu dziewięciu do pięćdziesięciu ośmiu?
Nie no, chyba nie. Nie no, chyba się nie cofa. A masz sześćdziesiąt dwa misy, dobra, lecimy dalej.
Nie wiem.
cztery dwadzieścia jeszcze, chłopie. No to to zrobimy, zrobimy tak w takim razie, że na dzisiejszym odcinku tylko, mm, tylko tą jedną planszę, dziewięcio ponadminutową, prawie dziesięcio i to będzie nasz dzisiejszy odcinek.
Okej.
A ten co?
O nie.
Ale te, tego to już w ogóle nie kojarzę z chapteru z jedynki.
No.
On chyba w dwójce będzie, co?
No, on będzie w dwójce, nie wiem jak on będzie wyglądał.
Nie no, chyba tak, jak tak pokazują, ale jak on będzie łapał w ogóle? Będzie zjadał coś chyba mi się wydaje.
Chłopie, to, to będzie odkurzacz.
Może widzowie nasi wiedzą, także...
Oglądałem, oglądałem filmy z Rainbow Friends dwa.
I co, on odkurzaczem jest?
No, on jest takim odkurza, odkurzaczem, odkurzaczem przy jump, jumpscarze.
Odkurzaczem, no, no, no. Wow! Dobra, sam jestem ciekaw, jak chapter drugi będzie wyglądał w Rainbow Friends.
P, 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 p.
Ej, dobrze mi idzie.
No, całkiem, całkiem. O ten...
Co to za kurczak?
Ty, ale on też w jedynce chyba nie występował.
No, nie.
Chłopie, ten to dopiero wygląda.
Chłopie, Red występował w pierwszym chapterze, tylko mówił coś tam.
No, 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 no.
Ale chłopie, nie wiem, czy on tu będzie, ale może będzie potem.
Red?
No. To jest ten z dużą głową, ta mucha, nie?
Trzy minuty, chłopie, dasz radę? A, no, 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 a, faktycznie. Ale nie wiem, czy ty dasz radę, jeszcze trzy minuty. Przynajmniej by palce wysiadły po minucie, albo po pięciu sekundach. <laughs> Ja bym nie, po, nie przeszedł do minuty nawet.
Hm.
Dawaj, chłopie, dawaj. Ten jak głową napierdziela w podłogę.
Idziemy.
Jakiś szalony kurczak.
Chłopie, o co chodziło przed chwilą, widziałeś to?
No.
Jakie strzałki? Ej, chłopie! Inne przedłużane strzałki, że trzeba cały czas klikać.
Ja ci kręcę. Co, co to ma być w ogóle?
Py, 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 py.
E, słuchajcie widzowie, jeżeli lubicie F N F-a, dajcie znać, będą też kolejne odcinki. My na pewno wracamy niedługo z Robloxem e, na kanale, także dajcie też znać przede wszystkim, jakie gierki w Robloxa lubicie e, i czy mamy nagrywać dalej bardziej Robloxa, czy, czy F N F-a.
Chłopie! Co? Red jest!
O, a to ta mucha, no.
Oki! Nie zapomnieli.
Ty, to tutaj wszyscy są. I z jedynki, i, i ci, którzy w dwójce będą.
No. Ej, ciekawe, co, co będzie po nim, bo, bo ja No, może?
Bo to już wszyscy chyba.
Chłopie.
Nie, no bo to już wszyscy są pokazani, no to kto na końcu będzie?
No serio, ej, wszyscy to byli pokazani.
Ja nie wiem, ty. No to już chyba nikogo nie będzie, to może on jest do końca, ja nie wiem. Zob- dobra, zobaczymy, gramy, gramy. Niecałe dwie minuty jeszcze.
No, ja myślę, że jeszcze coś będzie.
No ale ciekawe.
Może, może, może jakiś zmyślony potwór? Na, przy, na przykład Grey?
Zobaczymy, zobaczymy. Dawaj chłopie, przyłóż się, jakieś misy nam tutaj wpadają, ale i tak jest dobrze. Powiedz mi, czy lepiej grać się na telefonie, czy na komputerze? Na telefonie dobry, dobry byłeś, co?
No, ale chłopie, na komputerze mi się oficjalnie lepiej gra.
Lepiej, lepiej, tylko musisz się pewnie przyzwyczaić, nie?
No, no.
Jak już się przyzwyczaisz, przywykniesz, to pewnie będzie dużo lepiej. Jakieś misy wpadają, ale to tam nieznaczące.
Chłopie, kiedyś to będę tak y, tryhardował tą muzykę, że, że ten.
Będziesz prosem. No ja to wiem.
Y, że, że na innego miejsca nawet nie trafię. <laughs>
<laughs> Haha, no aż tak to chyba się nie da.
No, może się nie da, ale może się da też.
Cyk, cyk, cyk. F N F-ik dobry jest na wszystko. Chłopie, co ty robisz? Co to za combo?
Chłopie. Normalnie.
Ja, co to ma być?
A jak?
Ej, czterdzieści sekund, dobra, czyli co, finał przed nami, co tam będzie?
No, chłopie.
Ale ta mucha długo jest. To ona może już do końca będzie. Na to, na to wygląda. <laughs> O, chłop, co?
Co? O co chodziło?
Ej, ale tu wparowali wszyscy naraz, chłopie, ilu ich tam jest?
No. Patrz, to jakie kombo!
Ale, dawaj, dawaj, dwadzieścia sekund, musisz to wytrzymać. sto dwadzieścia dziewięć misów, lecisz, chłopie, dawaj!
Dobrze, dobrze?
Dawaj, dawaj! O, chłopie, trzy sek-, dwie, jedna, dałeś czadu. Ej, naprawdę mega fajna gierka. No tak jak mówiłem, ja lubię F N F-a, ale na pewno nie poradziłbym sobie z tą planszą. Eee, Kornel daje czadu, naprawdę mega, mega fajnie to wyszło. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z F N F-a, dajcie koniecznie znać w komentarzu, zostawcie też łapkę pod filmikiem i wróćcie do naszych poprzednich filmów. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!